Witajcie, przyjaciele! Szybki news tym razem, jako że tyczy się on pośrednio rzeczy, o jakiej to już wielokrotnie wspominałem na rozmaitych materiałach. Christian Faber, jeden z ojców BIONICLE we własnej osobie, nagrał w dniu dziewiątego marca na swój istniejący od niedawna kanał na YouTube film odnośnie projektu Taohe Head Statue, o którego to wypromowanie walczę z pomocą ludzi z polskiego Discorda BIONICLE od co najmniej końcówki stycznia. Na swoim filmie odnosi się on do analogicznego materiału na kanale Duckbricksa i motywuje fandom do współpracy przy dobijaniu dziesięciu tysięcy głosów pod wspomnianym projektem. Pokrótce omawia, co mu się w tym popiersiu podoba oraz dzieli się paroma ciekawostkami. Gdyby film takowy nagrał ktokolwiek inny, no może poza Gregiem Farstejem, mało osób przywiązałoby do tego uwagę. Ale samo nazwisko Fabera posiada wystarczającą siłę, by w przeciągu zaledwie doby liczba głosów skoczyła o blisko pół tysiąca, co równa się mniej więcej jednej czwartej tego, ile projektowi na tamten moment brakowało. Zaangażowanie Christiana Fabera sprawia, że nasuwają się dwa pytania. Czy przez swój kanał Faber będzie teraz aktywnie uczestniczył w życiu fandomu, zapewniając dodatkowy support naszym inicjatywom? I czy LEGO weźmie pod uwagę zaangażowanie swojego współpracownika i przez wzgląd na niego nie odrzuci tym razem zestawu nawiązującego do BIONICLE? Przy założeniu naturalnie, że wyrobimy się z tym na czas, bowiem zostały niecałe cztery tygodnie. Cóż, czas pokaże. W każdym razie, nawet jeżeli niektórzy z Was nie pokładają wiary w sukces Taohe Head Statue, nie planują jego zakupu, jeżeli zestaw trafi do produkcji albo zwyczajnie nie interesuje Was zestaw systemowy, chociażby i spod szyldu BIONICLE, zachęcam, byście i tak zagłosowali. To, co z tego bowiem wyniknie, może nas niemal zaskoczyć i myślę, że warto wykorzystać szansę, jaką dostaliśmy od Fabera. Samo dobicie progu, nawet jeżeli nie pociągnie dalej idących skutków, to zawsze kolejne małe zwycięstwo, które to, gdy się namnożą, zaczną stanowić argument dla ewentualnego powrotu serii. Także liczę na Was. Trzymajcie się.